Od zakupu mojego poliftowego Wranglera minęło już prawie 12 miesięcy, przejechałem nim ponad 15 tysięcy kilometrów, parę razy zabrałem go na wypady offroadowe, właśnie opłaciłem polisę na kolejny rok i pomyślałem, że to idealny moment, żeby podsumować ten czas spędzony razem. Czy żałuję, że go kupiłem? Czy w ogóle jest sens kupować teraz Wranglera? Bo w ostatnich paru latach pojawiło się dla niego sporo konkurencji. Zaczynamy! Obecna generacja Wranglera, czyli JL, zadebiutowała w 2018 roku i to właśnie wtedy kupiliśmy Karolinie jej dwudrzwiową Chili. Ja wtedy miałem swojego czterodrzwiowego Wranglera poprzedniej generacji JK i w momencie, kiedy wsiadłem w jej samochód i się nim przejechałem, pomyślałem, że nie ma co się zastanawiać, tylko będę zmieniał też na Wranglera JL i właśnie po kilku miesiącach w 2019 roku kupiłem sobie G2 Hounda. Osoby, które oglądają mój kanał, wiedzą, że kiedy miałem jeszcze G2 Hounda, kupiłem Wranglera 4XE w 2021 roku, a właściwie kupiłem go w 2022, ale to był model z 2021 roku. Nazwałem go G3 Hound. Po jakimś czasie sprzedałem G2 Hounda, bo tych samochodów zaczęło się robić dużo, a posiadanie dwóch praktycznie takich samych samochodów, różniących się tylko jednostką napędową, nie miało większego sensu. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego sprzedałem tego 4XE i kupiłem ten samochód. Jeżeli śledzicie mój kanał, to już pewnie macie jakieś pojęcie, natomiast dla nowych osób w skrócie opowiem, że no miałem pewne swoje takie wątpliwości co do tego samochodu i jego trwałości, szczególnie podczas jazdy w terenie. Pojechałem nim na ekspedycję Kaszubie, to jest taki tutaj rajd na północy Polski, no i tam wydarzyło się coś takiego, że podjeżdżając pod jakąś dosyć ciężką górkę, szczególnie dla samochodu, który nie miał jeszcze liftu, weszło dużo błota w podwozie i przerwał się przewód, a tak naprawdę rozłączył z chłodziwem baterii. Samochód stracił moc, ja troszeczkę spanikowałem, na szczęście udało się ten przewód połączyć i po uzupełnieniu płynu chłodzącego mogliśmy ruszyć dalej. I od tego momentu w mojej głowie siedziała taka myśl, no dobra, co jeżeli to będzie się dalej działo? Co jeśli to cały czas będzie się psuło, a jeżeli coś będzie się psuło innego? Niestety wydaje mi się, że 4XE, przynajmniej w tej postaci, w której był wtedy, nie był jeszcze do końca dostosowany do tego, żeby go użytkować w ciężkim terenie. Wiadomo, zawsze można dołożyć jakieś płyty od spodu, żeby chroniły ten samochód, natomiast one nigdy nie będą hermetycznie go chroniły. Zawsze będzie się zbierało to błoto i po ciężkim wypadzie w teren, szczególnie kilkudniowym, kiedy nie macie szansy umyć tego samochodu, może dojść znowu do awarii. Dlatego kiedy usłyszałem, że ma pojawić się wersja poliftowa, a do tego do oferty Jeep Polska ma z powrotem powrócić po chyba kilkuletniej nieobecności jednostka tylko benzynowa z silnikiem 2.0 turbo, postanowiłem, że sprzedam 4XE i kupię właśnie model poliftowy. Jak wiecie, 4XE udało się sprzedać dosyć szybko. Niestety na mojego nowego Wranglera musiałem troszeczkę poczekać, bo praktycznie 6 miesięcy. Wynikało to z tego, że w Stanach były strajki, no i wpłynęło to niestety na opóźnienie dostaw nowych samochodów. Kolejną rzeczą, która skłoniła mnie do zmiany samochodu, było to, jak brzmiał silnik spalinowy w tej hybrydzie.
Teoretycznie była to ta sama jednostka spalinowa, którą miałem w poprzednich Wranglerach, natomiast brzmiała troszeczkę inaczej i zachowywała się inaczej. Zachowanie oczywiście zwalałem na to, że jest to hybryda. Ten silnik jest troszeczkę inaczej skalibrowany, bo wiadomo, że tutaj mamy w hybrydzie wsparcie silnika elektrycznego, ale był on taki troszeczkę bardziej ospały w porównaniu z tym, co pamiętałem z poprzednich jego wersji. Mój samochód trafił do salonu w lutym 2024 roku. Jeszcze troszeczkę musiałem na niego poczekać, ponieważ postanowiłem, że okleję go folią PPF, zanim wyjadę z salonu i zabezpieczę mu podwozie przed korozją, co polecam każdemu przyszłemu właścicielowi nowego Jeepa. I tutaj zaczyna się moja przygoda z G0 Houndem. Jakież było moje zdziwienie, kiedy już po kilku kilometrach okazało się, że silnik w moim poliftowym Wranglerze brzmi tak samo źle jak ten w hybrydzie. Do tego też troszeczkę bardziej ospale reagował na pedał gazu, co już nieraz wspominałem na kanale, w porównaniu z moimi poprzednimi spalinowymi Wranglerami. Aczkolwiek jedną z rzeczy, które też od razu zauważyłem, było to, jak ten poliftowy Wrangler reaguje na to, co robię z kierownicą. Wszystkie moje poprzednie Wranglery, łącznie z 4XE, który już naprawdę dobrze się prowadził na asfalcie, troszkę z opóźnieniem reagowały na to, co robię z kierownicą. W tym poliftowym Wranglerze już tak nie było. Był naprawdę responsywny i natychmiastowo reagował na wszystko, co robiłem z kierownicą. I właśnie może najpierw skupmy się troszeczkę na tym silniku w poliftowym Wranglerze. Moim zdaniem silnik ten został dostosowany może pod najnowsze wymogi, jakie musi spełnić w Unii Europejskiej. No i tak jak mówiłem, nie jest już to ten sam silnik, który był w tych pierwszych modelach, które kupiliśmy razem z Karoliną. Jego brzmienie pozostawia wiele do życzenia, aczkolwiek trzeba też przyznać, że kiedy naciśnie się trochę mocniej na ten pedał gazu w porównaniu przynajmniej z tymi poprzednimi Wranglerami, które miałem, to nadal dobrze reaguje na to, co się dzieje. Myślę, że ten silnik jest jak najbardziej wystarczający do tego samochodu i do tego, żeby spokojnie po ekspresówkach się poruszać. Może troszeczkę za słaby na autostradę, aczkolwiek nie zrozumcie mnie źle. Spokojnie wyciśniecie z niego nawet 160 na godzinę, czyli maksymalną prędkość, do której Rubicon jest ograniczony, ale już powyżej tych 120 będzie to dosyć niekomfortowe uczucie. Tak jak już wcześniej wspominałem, byłem nim kilka razy już na offroadzie. Z takich większych imprez to były czwarte urodziny grupy Jeep Trójmiasto, które ogólnie nagrywałem, aczkolwiek miałem okazję troszeczkę poszaleć na piaskowni, która tam była. Oraz byłem też na poligonie w Elblągu, Modrzewina się nazywa, gdzie naprawdę miałem okazję bardzo dobrze go przetestować na różnych podjazdach, w błocie. I muszę Wam powiedzieć, że absolutnie mnie nie zawiódł. To, co ten poliftowy Wrangler oferuje, to jest tak zwany tryb Offroad Plus. I myślcie o nim, jeżeli nie mieliście nigdy do czynienia z samochodem terenowym, ale mieliście do czynienia z samochodami sportowymi, nie wiem, może nie do końca nawet sportowymi, powiedzmy tak jak w Mercedesach jest tryb normalny, jest tryb sport i tryb Sport Plus. To ten tryb Offroad Plus to jest taki Sport Plus, ale do offroadu.
Powoduje on, że samochód ten dłużej zostaje na wyższych obrotach, trochę później zmienia bieg na wyższy, dzięki temu macie do dyspozycji cały czas większy moment obrotowy i większą moc. I muszę Wam powiedzieć, że to jak najbardziej daje radę. Podczas gdy we wcześniejszych Wranglerach spalinowych przynajmniej musiałem blokować bieg tak, żeby Wrangler automatycznie nie zmieniał go na wyższy, tutaj absolutnie ani razu nie musiałem tego robić. Tryb Offroad Plus zdawał się wiedzieć, co tak naprawdę mam na myśli i kiedy dociskałem pedał gazu do końca, to starał się piłować ten samochód na jak najwyższych obrotach, co pozwalało mi nieraz wyjść z sytuacji, w których tak naprawdę inne samochody poległy. Czy ten tryb jest konieczny do jazdy w offroadzie? No oczywiście, że nie. Zawsze możecie manualnie zablokować bieg i manualnie je zmieniać, jeżeli będziecie tego potrzebowali. Natomiast uważam, że jest to bardzo fajna opcja dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z offroadem i z Wranglerem. Muszę tutaj zaznaczyć, że tryb Offroad Plus nie jest nowością w Wranglerach tej generacji. On pojawił się jeszcze w modelach przedliftowych. Nie mam pojęcia do końca, jakie były zasady jego wprowadzania, bo on się pojawiał i znikał. Możliwe, że pojawił się zaraz przed tym, jak ten silnik benzynowy został wycofany z sprzedaży w Polsce. Może to właśnie wtedy ten silnik benzynowy został stuningowany już tak troszeczkę bardziej pod ekologię, tak samo jak jest w tym Wranglerze, tak standardowo. I może wtedy właśnie został wprowadzony ten Offroad Plus, żeby zmienić charakterystykę tego silnika, żeby troszeczkę lepiej sprawował się poza asfaltem. Tryb Offroad Plus można stosować też na asfalcie, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Wrangler ma włączony napęd na 4 koła. Wliczając oczywiście w to 4H Auto, który jest jedynym trybem z napędem na 4 koła w Wranglerze, którym można się poruszać po asfalcie. Jest wtedy automatycznie wyłączana kontrola trakcji, którą na szczęście można z powrotem włączyć i cieszyć się z tego trochę bardziej sportowego trybu, również na drogach utwardzonych. Jeśli chodzi o nowe funkcje, które ten samochód otrzymał w wersji poliftowej, to już nagrałem na ten temat dosyć obszerny film, ale tak w skrócie dla przypomnienia, to w środku jest to nowy system rozrywki z nowym, większym ekranem. Jest troszeczkę inaczej wykończony w środku, ale nic takiego tak naprawdę, co by było rewolucyjne. Tak naprawdę trochę inne obszycia deski rozdzielczej i jakieś takie małe elementy zmienione. Ze względu na to, że w środku teraz w klatce znajdują się poduszki kurtynowe z przodu i z tyłu. Są też elektrycznie sterowane fotele, aczkolwiek bez pamięci, także jest to troszeczkę bez sensu, no ale trudno. Myślę, że te elektryczne fotele są kompletnie zbędne i wydaje mi się, że zostały wprowadzone tylko i wyłącznie po to, żeby konkurować z Bronco, który ma tak samo elektryczne fotele, które nie mają pamięci. I to by było tyle, jeśli chodzi o wnętrze samochodu. Na zewnątrz to praktycznie nic się nie zmieniło oprócz nowego grilla. Niektórym się nie podoba, mi się akurat podoba. Wydaje mi się, że jest taki trochę bardziej funkcjonalny, jest trochę węższy, dzięki czemu można zmieścić wyciągarkę łatwiej. No jest troszeczkę bardziej przepierzony, ma taką większą kratkę, dzięki czemu do komory silnika wlatuje więcej powietrza.
Jeśli chodzi o zawieszenie, to tutaj prawie pozostało bez zmian, aczkolwiek teraz jednostka benzynowa ma te same mosty co 4XE oraz Wrangler 392, który jest dostępny tylko w Stanach z silnikiem V8. Są to podobno mosty heavy duty, czyli mocniejsze w stosunku do tych mostów, które były montowane na jednostkach benzynowych poprzednio. Są one też troszeczkę szersze, dlatego poszerzenia w tych Wranglerach, tak samo jak w 4XE, są troszeczkę szersze. Dodatkowo tylny most jest wykonany w technologii full float, który zapewnia troszeczkę lepsze osiągi, jeśli chodzi o holowanie. Jeśli chodzi o te właśnie mosty, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i uważam, że to jest świetny wybór, bo teraz samochód, który teoretycznie z tych wszystkich dostępnych jednostek benzynowych, w ogóle jednostek silnikowych, jest najlżejszy, ma tak samo mocne mosty, jak te samochody, które albo mają większą moc, albo po prostu są cięższe, co moim zdaniem oznacza, że można na nim zamontować troszeczkę większe koła i nie martwić się o to, że coś zostanie ukręcone. Aczkolwiek wiadomo, to jest Jeep i ukręcić <laughs> zawsze coś można. Mój samochód jeszcze tego nie ma, ale jeżeli teraz zdecydowalibyście się na kupno nowego Wranglera, to dostaniecie również asystentów prędkości. To jest ogólnie taki przypominacz, pikacz, kiedy przekroczycie prędkość. Nie zawsze to działa dokładnie. Już kilka osób się do mnie zwracało z pytaniem, czy wiem, jak to wyłączyć. No niestety nie wiem, więc jeżeli któryś z Was wie, jak można wyłączyć tych asystentów, to proszę napiszcie to w komentarzu. Ja na pewno wspomnę o tym w jakimś następnym filmie, bo podobno doprowadza to ludzi do szału. Jeśli chodzi o niezawodność tego samochodu, to nie miałem z nim absolutnie żadnych problemów poza jednym. I to też nie jest tak naprawdę nowa rzecz, która wyszła w tych poliftowych Wranglerach, ale jest to coś, co dolegało temu samochodowi od momentu, kiedy została wypuszczona ta jego najnowsza generacja. W Wranglerach generacji JL znajdują się dwa akumulatory. Jeden główny 12-woltowy i jeden mniejszy 12-woltowy. Ten mniejszy jest ogólnie odpowiedzialny za to, żeby uruchamiać silnik samochodu i za system start-stop, no bo w sumie to to samo. Problem, jaki miałem, był taki, że ten akumulator mi dość szybko padł. Tak naprawdę chyba po pierwszym miesiącu zacząłem mieć już z nim problemy. Kiedy rano próbowałem odpalić samochód, on po prostu się restartował, jakby wszystko się resetowało, elektronika jeszcze raz się odpalała i dopiero kiedy za drugim razem nacisnąłem przycisk start, odpalał się silnik. Udałem się z tym do serwisu i ogólnie udało się to wymienić na gwarancji, co mnie to nie dziwi, aczkolwiek no były tam jakieś próby wmówienia mi, że to może dlatego, że mam ten samochód zmodyfikowany, jest tam wyciągarka, już tyle rzeczy mam podłączonych, a była to de facto <laughs> tylko wyciągarka i CB radio. Wyciągarka jest na heblu, CB radio oczywiście jak się wyłączy, no to nie ciągnie prądu. No ale na szczęście okazało się, że można to wymienić na gwarancji i zostało to naprawione i od tego momentu nie miałem z tym akumulatorem już więcej problemów. Poza tym, tak jak mówię, wszystko działało bez zarzutu, oprócz dźwięku, a raczej tak naprawdę palety dźwięków, których bardzo nie lubię, które wydobywają się z tego silnika. I to są różne dźwięki, które w różnych momentach się pojawiają i znikają.
Właśnie wracam z wycieczki, gdzie chciałem Wam pokazać, jak to wszystko źle brzmi. No niestety nie udało mi się. <laughs> Co oznacza, że no nie jest może tak źle, jak mi się wydawało. Może jestem wyczulony na ten dźwięk, jakieś wibracje, które nawet czuję w podłodze czasami. No natomiast wyjechałem teraz, nie byłem w stanie tego odtworzyć. To znaczy, że no nie jest źle, że to nie jest taki dźwięk, który tak naprawdę jest bardzo łatwo odtwarzalny i będzie Wam przeszkadzał. Zdarza się czasami, nie wiem, może jakieś konkretne muszą być warunki spełnione, żeby ten dźwięk uaktywnił, żeby on wpadł w te wibracje. No, natomiast przy takim normalnych próbach operowania gazem na niższych obrotach, na wyższych obrotach, no to się nie wydarza. Także jeszcze raz podkreślę, że no można się przyzwyczaić do tego silnika, nie ma co panikować. Ja jestem chyba nadwrażliwy, dlatego nie przejmujcie się moją opinią i tak jak mówię, ten silnik niech nie będzie dla Was czymś, co spowoduje, że nie kupicie tego Wranglera. To nie jest ogólnie źle. Ten silnik naprawdę, jak po prostu trzeba się przyzwyczaić do tego, jak on pracuje, że troszeczkę w porównaniu z tymi poprzednimi Wranglerami i może to jest jedyny powód, dla którego zwracam uwagę tak naprawdę na to, jak zachowuje się ten silnik, to jest właśnie to, że wcześniej miałem doświadczenie z innymi Wranglerami i one po prostu inaczej działały. No ten działa inaczej, można powiedzieć, ok, no poliftowy model, coś tam zmienili w tym silniku, da się do tego przyzwyczaić. Tak jak mówię, w terenie jest absolutnie fantastycznie, nie mam tutaj żadnych zarzutów. To jest tak samo, jeśli nie lepiej, dzielny w terenie samochód w porównaniu z moimi poprzednimi Wranglerami, także jak najbardziej pod tym względem go polecam. Do tego też już to wspominałem w filmie, w którym pokazywałem po raz pierwszy ten samochód. Uważam, że na asfalcie prowadzi się o wiele, wiele lepiej niż wszystkie moje poprzednie Wranglery. Tak naprawdę ta generacja jest dosyć niesamowita, ponieważ od momentu, kiedy została wypuszczona w 2018 roku do teraz, te samochody prowadzą na asfalcie się po prostu coraz lepiej. Jakieś komponenty chyba zostają wymieniane, usprawniane i w efekcie macie samochód, który no jest już naprawdę, naprawdę znośny na asfalcie, szczególnie w porównaniu z jego poprzednią generacją. To nigdy nie będzie SUV, do jakiego jesteście może przyzwyczajeni, albo crossover, albo jakikolwiek inny samochód, który ma z przodu i z tyłu niezależne zawieszenie. Zawsze będzie bardziej toporny, bardziej chwiejny, ale uwierzcie mi, to jest naprawdę duży skok i można z powodzeniem użytkować ten samochód codziennie. Zapominając na chwilę o silniku, uważam, że wszystkie zmiany, które zostały w tym samochodzie wprowadzone w wersji poliftowej, są to zmiany na lepsze. Uważam, że będzie troszeczkę dzielniejszy w terenie dzięki właśnie tym mocniejszym mostom. W środku no, stał się jeszcze bardziej nowoczesny. No i ogólnie to jest dalej ten sam Wrangler, którego bardzo łatwo jest modyfikować, któremu można założyć 37 cali bez problemu, który można zmienić zawieszenie, któremu tak naprawdę w domu możecie zmienić zderzaki, tak samo jak ja to robię, którym będziecie mogli się niesamowicie fajnie bawić w terenie i tak naprawdę możecie go użytkować jako wasz codzienny samochód. Czas na podsumowanie i na odpowiedzi na pytania, które zadałem na początku filmu. Czy żałuję, czy było warto i czy w ogóle jest sens? Zacznę najpierw od siebie.
Ale muszę tutaj postawić tak naprawdę dwa pytania. Czy gdybym wiedział, że w tym poliftowym Wranglerze ten silnik będzie chodził tak samo i brzmiał tak samo jak w hybrydzie, to czy sprzedałbym hybrydę? Myślę, że nie. Myślę, że zostałbym przy hybrydzie i nie kupował tego poliftowego Wranglera. Głównie właśnie ze względu na to, że no, tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o ten silnik, to dużo się nie zmieniło. I tak jak mówiłem, tą główną moją motywacją, żeby zmienić samochód, był powrót do tego starego, sprawdzonego silnika, który pamiętałem z moich pierwszych Wranglerów. Niestety pod tym względem czuję się troszeczkę zawiedzony. Ale jeśli miałbym odpowiedzieć na pytanie, czy żałuję, że go kupiłem, to absolutnie nie. Uważam, że jest to najbardziej dzielny w terenie samochód, jaki kiedykolwiek miałem. Najbardziej dzielny w terenie Wrangler. Także jestem z tego powodu absolutnie, absolutnie jak najbardziej zadowolony. Tak jak mówię, z tym silnikiem jakoś tam można żyć. Wiadomo, chciałoby się, żeby brzmiał jak V8, albo żeby po prostu brzmiał normalnie. Już ten silnik tak naprawdę w Bronco, który testowałem też tutaj na kanale, też o wiele lepiej brzmi, no ale wiadomo, tam jest V6. Także jak najbardziej nie żałuję, że kupiłem. Natomiast starając się odpowiedzieć może na wasze pytania, to naprawdę też zależy od waszej sytuacji. Powiem tak, jeżeli jest to samochód, który nam najbardziej wam się podoba ze wszystkich dostępnych terenówek, to wydaje mi się, że nie popełnicie błędu, jak go kupicie. Jeżeli macie poprzednią generację Wranglera JK i planujecie zmienić, to wydaje mi się, że lepszego momentu na zmianę nie będzie. A mówię to głównie dlatego, że chodzą plotki, że kolejna generacja Wranglera będzie troszeczkę bardziej ucywilniona. Co to znaczy? Nie mam pojęcia. Ja troszeczkę obawiam się, że może Jeep zachęcony sukcesem Bronco i ogólnie tym, że większość terenówek, tak naprawdę wszystkie terenówki, jakie możecie dostać oprócz Wranglera w Polsce, mają z przodu niezależne zawieszenie. Mam wrażenie, że Jeep może się rzucić na to i albo oferować jakąś wersję z niezależnym zawieszeniem, albo po prostu w Rubiconach i w Saharach wprowadzić niezależne zawieszenie właśnie po to, żeby zdobyć więcej klientów, może kosztem jakiejś hardkorowej bazy, którą mogą w ten sposób stracić. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że patrząc na to, co się dzieje w Stanach, na te różne kanały, to tam też ci hardkorowi posiadacze Jeepów kupują sobie też Bronco jako kolejną terenówkę. Także wydaje mi się, że no, ten przedni niezależny zawias to nie będzie aż taka tragedia, jak się wszystkim wydaje. Aczkolwiek mogę się mylić. Jeżeli macie zupełnie inne zdanie, to proszę napiszcie w komentarzu, z przyjemnością posłucham waszych argumentów przeciwko niezależnemu zawieszeniu, jak i argumentom, żeby właśnie to zawieszenie niezależne wprowadzić w tym samochodzie. Wiadomo, wtedy będzie się o wiele bardziej wygodnie prowadził na asfalcie, będzie troszkę może mniej sprawny w terenie, ale czy aż tak bardzo? No nie wiem. Ale jeżeli planujecie sobie kupić waszą pierwszą terenówkę, jakąś nową terenówkę, albo sprowadzić Wranglera, albo nie mieliście nigdy Wranglera i zastanawiacie się po prostu, jaki teraz będzie najlepszy samochód terenowy dla was, nowy, jaki możecie kupić, no to sytuacja się znacząco komplikuje.
Od momentu, kiedy wyszła ta generacja tego Wranglera, na rynku pojawiło się wiele różnych opcji. Pojawił się Bronco. Ostatnio wyszła Toyota Land Cruiser nowa, która wygląda <laughs> moim zdaniem fantastycznie, aczkolwiek nie ma z tyłu tego koła zapasowego na bagażniku, to mi się jedyne, co w niej nie podoba. <laughs> Ale wracając do tematu, jest też nowy Defender, który ma z przodu i z tyłu niezależne zawieszenie, więc będzie najbardziej komfortową, no powiedzmy terenówką, jaką możecie obecnie kupić. No to naprawdę jest poważny wybór, bo Wrangler jest jaki jest. Nigdy nie będzie bardzo komfortowym samochodem na asfalcie. Uważam, że będzie zawsze najlepszą terenówką, głównie też ze względu na to, jak łatwo jest ją zmodyfikować. Jeżeli nie planujecie nigdy modyfikować, chociaż powiedzmy sobie szczerze, <laughs> to się zawsze kończy tak, że się modyfikuje te samochody. Ja w to nie wierzyłem, a zobaczcie, gdzie się znalazłem. Ale jeżeli szukacie terenówki i nie jesteście jakimiś fanboyami, nie zależy wam na tym, żeby właśnie być w tej społeczności jeepowskiej, nie zależy wam na tym, żeby jeździć na zloty jeepa, tylko po prostu, żeby od czasu do czasu pobawić się w terenie, to dalej podtrzymuję to, co powiedziałem w mojej recenzji Bronco, że jeżeli bym poszedł do salonu Forda i przejechał się na jeździe próbnej Bronco i poszedłbym do salonu Jeepa i przejechał się Wranglerem, to myślę, że zdecydowałbym się na Bronco. Głównie dlatego, że jest to samochód większy, jest to samochód trochę bardziej komfortowy. W środku jest moim zdaniem o wiele gorzej wykończony. Pod tym względem w każdym miejscu Wrangler w środku jest moim zdaniem lepiej wykończony, no aczkolwiek tego miejsca ma niestety trochę mniej. Nową Toyotą Land Cruiser jeszcze nie jechałem. Jechał nią Trasek, opowiadał o swoich wrażeniach i o ile był bardzo zainteresowany tym samochodem, to po przejechaniu się nim to chyba mam wrażenie, że raczej zmienił zdanie, ponieważ właśnie narzekał na różnych asystentów, których jest jeszcze więcej niż w tym poliftowym Wranglerze możecie dostać, bo tam nie tylko kontroluje waszą prędkość, ale to też, czy patrzycie na drogę. I chyba jeszcze kilka innych rzeczy. Tam tak naprawdę jest to już tak naszpikowane elektroniką, że autentycznie no musicie po prostu być cały czas czujni i bacznie obserwować wszystkie ograniczenia prędkości, żeby ten samochód na was nie krzyczał. Kiedyś też poszedłem oglądać nowego Defendera do salonu i muszę wam powiedzieć, że to jest samochód, który tak naprawdę chciałem może kupić Karolinie, ale Karolina była absolutnie na nie. Samochód jest naprawdę z daleka na ulicy, robi nawet dosyć fajne wrażenie. Taki jest dosyć masywny. No nie jest moim zdaniem już taką rasową, kwadratową terenówką, jaką jest Wrangler, jaką jest Bronco, jaką jest może nawet G-klasa. Natomiast, przynajmniej z wyglądu, wiem, że możecie się sprzeczać, że to już nie jest też terenówka, ale przynajmniej z wyglądu, tak jak mówię, jak podejdzie się blisko tego nowego Defendera, to ja mam wrażenie, że to jest taki plastik fantastic ogólnie. I to taki dosyć tani plastik fantastic, nawet bez dotykania tego samochodu. Wydaje się, że tam wszystko jest takie, no, No jest poskładane ogólnie, ładnie spasowane, ale że to tak w terenie może sobie jednak tak dobrze nie poradzić. Może się mylę, może niektórzy z Was macie Defendera. Jeżeli macie jakieś filmy, jak jeździcie tym Defenderem, to proszę też podlinkujcie w komentarzach. Z przyjemnością to sobie pooglądam, może zmienię zdanie. Mam też znajomych w pracy, którzy biorą tego Defendera i jeżdżą po jakichś takich, no bardziej szutrowych, nie jakichś hardkorowych trasach w Stanach Zjednoczonych, ale wydaje mi się, że jakoś, no nie wiem, Defender też nie moja bajka, aczkolwiek tak jak mówię, przez chwilę rozważałem jego zakup. Ale absolutnie to są wasze pieniądze i to jest wasz wybór. Także moim zdaniem ja bym się kierował może sercem, szczególnie jeśli chodzi o Wranglera, bo wiem, czego się spodziewać, wiem, czego oczekiwać, wiem, co się psuje, wiem, w czym jest dobry, wiem, w czym jest zły i naprawdę, naprawdę to jest samochód, którego można pokochać, można go też znienawidzić. Tak naprawdę <laughs> wydaje mi się, że Wranglera można albo nienawidzić, albo kochać i nienawidzić. <laughs> Wydaje mi się, że to bardzo dobrze opisuje moją relację z tym samochodem, bo z jednej strony jest bardzo fajny, przyjemnie się nim jeździ, jest taki relaksik ogólnie, kiedy się w nim jest, nigdzie się nie śpieszę, wszędzie mam czas, wszyscy mogą mi siedzieć na zderzaku, mam to troszeczkę w dupie i sobie jadę tam, gdzie chcę. Tak jakbym miał cały czas wakacje. Natomiast są też te mroczne strony, gdzie no coś tam może się popsuć, cały czas coś tam, szczególnie jak się modyfikuje ten samochód, a uwierzcie mi, będziecie go modyfikowali, no to zawsze coś tam, jakieś spasowania, coś tam trzeba znowu wymienić, gdzieś się pojedzie na offroad, coś tam się wygnie, albo coś zacznie stukać, potem to trzeba dokręcić, no i tak w kółko. Ale to też jest taki trochę urok tego samochodu. To jest naprawdę samochód inny niż wszystkie. A może nawet bym powiedział, że to nie jest samochód, to jest po prostu terenówka i na to musicie być gotowi. No jeszcze to, co chciałem powiedzieć, to że słyszałem plotki, że możliwe, że już od połowy roku nie będzie można zamawiać spalinowych Wranglerów, że już nie będą dostępne. Z powrotem będą dostępne Wranglery tylko i wyłącznie 4XE, co moim zdaniem jest trochę słabe, bo musimy też spojrzeć na aspekt cenowy, o właśnie, którego jeszcze nie poruszałem. Uważam, że ceny tych samochodów są jeszcze do przełknięcia, jeżeli kupujecie wersję benzynową. W cenniku zaczynają się od 320 tysięcy, jeśli chodzi o Saharę, 330 czy tam niecałe 340, jeśli chodzi o Rubicona. Natomiast wersja 4XE to jest nadal moim zdaniem bardzo chora sytuacja. Płacić 70 tysięcy więcej za to, że ma się hybrydę, która może się łatwiej popsuć w terenie, uważam, że to jest wielki, wielki błąd. Jeżeli znowu będzie dostępna tylko wersja hybrydowa, to obawiam się, że może to być no taka śmierć trochę tego samochodu, bo nikt nie będzie go chciał kupić za tą cenę. No chyba, żeby sobie jeździć po mieście. No wiem, no ja trochę używałem go w terenie, no ale troszeczkę się też na tym przejechałem. Dlatego naprawdę, naprawdę boję się o przyszłość tego samochodu, przynajmniej właśnie jeśli chodzi o do takich zastosowań terenowych. To jest po prostu fakt, że przynajmniej w tej generacji, w hybrydzie, między ramą macie o wiele więcej komponentów, które są narażone na jakieś usterki. Coś, czego naprawdę nie lubiłem w tej hybrydzie, to był bardzo mały zasięg. Tam był teoretycznie do 40 km, no ale tak realnie, szczególnie jak jest chłodniej, to jest 20 parę kilometrów.
Jak stoicie w korkach, to będzie jeszcze mniej, no bo tak naprawdę wasza klimatyzacja to też ciągnie prąd, więc naprawdę ta bateria szybko, szybko się wyczerpuje. I ten zasięg tego samochodu jest ogólnie bardzo mały, tam wydaje mi się, że około 400, jeżeli nie mniej kilometrów, właśnie ze względu na to, że macie 40 maksymalnie kilometrów na baterii, plus ograniczony zasięg na benzynie, bo tam jest bak mniejszy, ma chyba 65 zamiast 83 litrów. No i z drugiej strony macie tego Bronco, który jest bezpośrednim konkurentem tego samochodu. Tam w konfiguratorze ta cena jest taka dosyć dziwna, bo macie dwie ceny. Jedna to jest cena normalna, która jest też moim zdaniem chora, bo dobija do tych 400 tysięcy, jeżeli nie więcej. I cena promocyjna, która jest prawie 1 do 1, jeśli chodzi o ceny Wranglera. Także no to jest autentycznie bardzo duża konkurencja. Przez jakiś czas Bronco też były dostępne na wyprzedaży takiej, bo one się bardzo słabo sprzedawały. Tak tam słyszałem, że w pierwszym roku, kiedy Bronco był w sprzedaży, sprzedało się w całej Polsce kilkanaście sztuk. Potem została wprowadzona promocja i Bronco były o wiele tańsze nawet od tych poliftowych Wranglerów benzynowych. Były poniżej 300 tysięcy, można było za 280 spokojnie wersję Badlands kupić. Także no to była cena absolutnie bezkonkurencyjna i wtedy naprawdę nie było się nad czym zastanawiać, tylko kupić tego Bronco zamiast Wranglera. Teraz może znowu te ceny troszeczkę podskoczą, ale mam nadzieję, że Jeep zrobi coś w końcu, żeby ten Wrangler był bardziej konkurencyjny, jeśli chodzi o cenę, albo przynajmniej o funkcjonalność. Słyszałem, to też są oczywiście plotki, że pojawi się wersja Wranglera, nie wiem, czy to będzie jeszcze w tej generacji, czy może już za 2 lata, kiedy pojawi się nowa generacja hybrydowa, która będzie miała o wiele lżejszą baterię i też chyba 2 razy większy zasięg. No jeżeli ten zasięg byłby około 80 km, czyli realnie może gdzieś tam 60, to byłby moim zdaniem trochę lepszy, bo jak na moje użytkowanie tego zasięgu było zawsze za mało i ten samochód tak naprawdę musiałem ładować 2 razy dziennie, co potem się okazało, że wcale nie było takie tanie. No ale dość mojego gadania. Nie wiem, czy może bardziej zagmatwałem i teraz już tak naprawdę macie taki mętlik w głowie, że nie wiecie, co zrobić. Ale powtórzę to jeszcze raz. Jeżeli Wam się podoba właśnie ten samochód, to go kupcie. Uważam, że nie popełnicie błędu. Ja go kocham, nie żałuję i myślę, że Wy też nie będziecie. Dobra. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten film, aczkolwiek statystyki pokazują, że 24 587% z Was nie subskrybuje tego kanału. Dlatego zasubskrybujcie, polubcie, skomentujcie i do zobaczenia następnym razem. Nara!